Druga Księga Królewska, rozdział 15, część druga.
Wtedy to Menachem spustoszył Tapuach wraz ze wszystkim, co w nim było, i cały jego okrąg od strony Tirsy, dlatego, że nie otworzono mu bram, zniszczył je całe, a niewiastom brzemiennym kazał porozcinać brzuchy.
Po zamordowaniu króla Szaluma Menachem w bardzo okrutny sposób karał wszystkie objawy nieposłuszeństwa wobec siebie.
W 39 roku panowania Azariasza, króla judzkiego, objął władzę królewską nad Izraelem Menachem, syn Gadiego, a panował 10 lat w Samarii.
Królowie w Izraelu często panowali dosyć krótko, ale Menachemowi Bóg dał stosunkowo dużo czasu na nawrócenie.
Czynił zaś to, co złe w oczach Pana. Nie odstąpił od grzechów Jeroboama, syna Nebata, w które on wciągnął Izraela.
Menachem nie skorzystał z tego czasu, trwał przy tym odstępczym kulcie, który wprowadził Jeroboam I zaraz po utworzeniu królestwa.
Gdy za jego czasów napadł kraj Pul, król asyryjski, Menachem dał Pulowi 1000 talentów srebra, aby go popierał i utwierdził przez to władzę królewską w jego ręku. Menachem ściągnął te pieniądze od Izraelitów, od wszystkich zamożnych, aby móc je dać królowi asyryjskiemu, po 50 sykli srebra od każdego. To też król asyryjski zawrócił i nie pozostał tam w kraju. Pozostałe zaś sprawy Menachema i wszystko, czego dokonał, jest opisane w Księdze Dziejów Królów Izraelskich.
Menachem walczył i zabijał swoich poddanych, ale z królem Pulem, z królem asyryjskim nie odważył się walczyć. Zebrał pieniądze od swoich poddanych i dał mu je, żeby odszedł, czyli złupił kraj w jego zastępstwie. Oparł też władzę swoją na poparciu tego króla, czyli Izrael już w gruncie rzeczy nie był niepodległym państwem.
I spoczął Menachem ze swoimi ojcami, a władzę królewską po nim objął Pekachiasz, jego syn.
Imię Pekachiasz znaczy Jahwe otworzył oczy.
W 50 roku panowania Azariasza, króla judzkiego, objął władzę królewską nad Izraelem Pekachiasz, syn Menachema, a panował w Samarii 2 lata. Czynił zaś to, co złe w oczach Pana, nie odstąpił od grzechów Jeroboama, syna Nebata, w które on wciągnął Izraela.
Pekachiasz miał ładne imię, ale nie zauważył tego, że w Izraelu panuje kult, który obraża Boga Jahwe.
i niezbyt długo cieszył się panowaniem i życiem.
Przeciwko niemu uknął spisek Pekach, syn Remaliasza, jego adiutant, i zabił go w Samarii w warowni domu królewskiego z Argobem i Arią, mając przy sobie 50 ludzi z Gileadczyków. Pozbawiwszy go życia, objął po nim władzę królewską. Pozostałe zaś sprawy Pekachiasza i wszystko, czego dokonał, jest zapisane w Księdze Dziejów Królów Izraelskich.
Kiedy Jeroboam I ustanowił ten odstępczy kult, to bał się tego, że jeżeli pozwoli ludziom chodzić do świątyni jerozolimskiej, to poddani mogą go zabić. Ale chociaż ten kult był utrzymywany przez wszystkich następnych królów izraelskich, to właśnie bardzo wielu z nich zostało zabitych w wyniku różnych przewrotów pałacowych, także nic to nie dało, to odejście od Boga, ale królowie izraelscy uparcie ten kult podtrzymywali.
W 52 roku panowania Azariasza, króla judzkiego, objął władzę królewską nad Izraelem Pekach, syn Remaliasza, i panował w Samarii 20 lat. Czynił zaś to, co złe w oczach Pana. Nie odstąpił od grzechów Jeroboama, syna Nebata, w które on wciągnął Izraela.
Pekach zabił Pekachiasza i znowuż Bóg dał mu dużo czasu do namysłu, ale także on nie usunął tego odstępczego kultu.
Za czasów Pekacha, króla izraelskiego, nadciągnął Tiglat-Pileser, król asyryjski, i zająwszy Ilion i Abel Bet-Maakę, Janoach i Kadesz, Haser, Gilead i Galileę oraz całą ziemię Naftaliego, uprowadził ludność do niewoli do Asyrii.
Izrael był już coraz słabszy, nie był w stanie walczyć z Asyrią. Tracił teren i tracił ludność, którą Asyryjczycy wysiedlali w głąb swojego państwa.
Przeciwko Pekachowi, synowi Remaliasza, uknął spisek Hoszea, syn Eli, i zabił go, a pozbawiwszy go życia, objął po nim władzę królewską w 20 roku panowania Jotama, syna Uzjasza. Pozostałe zaś sprawy Pekacha i wszystko, czego dokonał, jest opisane w Księdze Dziejów Królów Izraelskich.
Imię Oszea można też wymawiać Ozeasz i oznacza u Jahwe jest zbawienie.
W drugim roku panowania Pekacha, syna Remaliasza, króla izraelskiego, objął władzę królewską Jotam, syn Uzjasza, króla judzkiego. Miał 25 lat, gdy objął władzę królewską, a panował 16 lat w Jeruzalemie. Matka jego nazywała się Jerusza, a była córką Sadoka.
W Judzie po Azariaszu objął władzę jego syn. Dynastia Dawida w dalszym ciągu pozostawała na tronie.
Czynił on to, co prawe w oczach Pana, wszystko tak, jak czynił Uzjasz, jego ojciec. Jednak świątynki na wyżynach nie zostały zniesione i lud w dalszym ciągu składał na wyżynach ofiary i spalał kadzidła. On to zbudował górną bramę świątyni Pana.
Prowadził tę samą politykę, co jego ojciec. Był w Jerozolimie sprawowany prawidłowy kult, ale lud robił to po swojemu i władza to tolerowała.
Pozostałe zaś sprawy Jotama i wszystko, czego dokonał, opisane jest w Księdze Dziejów Królów Judzkich. W tych czasach Pan zaczął nasyłać na Judę Resyna, króla Aramu, i Pekacha, syna Remaliasza.
Za panowania Jotama Juda prowadziła wojny i z Izraelem, i z Aramejczykami.
I spoczął Jotam ze swoimi ojcami i został pochowany obok swoich ojców w mieście Dawida, swego praojca. Władzę zaś królewską po nim objął Achaz, jego syn.
W Izraelu królów mordowano, zmieniały się rody panujące. W Judzie ciągle panowali potomkowie Dawida.
Oddajmy dziś
Oddajmy dziś
wiecznemu Bogu cześć.
wiecznemu Bogu cześć.
Niech nasze serca
Nasze serca
wielbią Go. On stworzył niebiosa, On utwierdził ziemi krąg.
utwierdził ziemi krąg.
Jego łaska
Jego łaska
na całej ziemi objawiona jest. Bóg to nasz Pan i tylko On. Bóg to nasz Pan i tylko On. Oddajmy dziś
Oddajmy dziś
wiecznemu Bogu cześć.
wiecznemu Bogu cześć.
Niech nasze serca
Nasze serca
wielbią Go. On stworzył niebiosa, On utwierdził ziemi krąg.
utwierdził ziemi krąg.
Jego łaska
Jego łaska.
na całej ziemi objawiona jest. Bóg to nasz Pan i tylko On. Bóg to nasz Pan i tylko On. Bóg to nasz Pan i tylko On. Bóg to nasz Pan i tylko On.